Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller. Rozdział osiem. Analiza rynku i sprzedaży. ósmego kwietnia dostosowywanie strategii marketingowej. Zagadnienia. osiem kropka cztery kropka jeden Monitorowanie wyników. osiem kropka cztery kropka dwa Analiza konkurencji. osiem kropka cztery kropka trzy Segmentacja rynku. osiem kropka cztery kropka cztery Wykorzystanie mediów społecznościowych. osiem kropka cztery kropka pięć Testowanie różnych podejść. osiem kropka cztery kropka sześć Dostosowywanie treści marketingowych. osiem kropka cztery kropka siedem Utrzymywanie elastyczności. osiem kropka cztery kropka osiem Podsumowanie. Dostosowywanie strategii marketingowej to kluczowy element w skutecznym promowaniu książki, który pozwala autorom i wydawcom reagować na zmieniające się warunki rynkowe, preferencje czytelników oraz osiągane wyniki. Poniżej przedstawiam szczegółowe podejście do tego zagadnienia. Analiza danych sprzedażowych. Regularne monitorowanie wyników sprzedaży książki jest pierwszym krokiem do dostosowania strategii. Narzędzia takie jak K D P, Kindle Direct Publishing, oferują szczegółowe dane dotyczące sprzedaży e-booków, co pozwala ocenić, które tytuły sprzedają się lepiej i w jakich okresach. Feedback od czytelników, zbieranie opinii od czytelników za pomocą ankiet, recenzji lub aktywności w mediach społecznościowych może dostarczyć cennych informacji na temat tego, co działa, a co nie. Można wykorzystać platformy takie jak SurveyMonkey do przeprowadzania ankiet. Badanie działań konkurencji, monitorowanie, jak konkurencyjni autorzy promują swoje książki, może dostarczyć inspiracji do modyfikacji własnej strategii. Obserwacja ich działań w mediach społecznościowych, promocji, cenach oraz interakcji z czytelnikami jest bardzo pomocna. Dostosowywanie do trendów rynkowych. Świat wydawniczy jest dynamiczny i trendy mogą się szybko zmieniać. Regularne przeglądanie portali branżowych, takich jak Publishers Weekly, pomoże w identyfikacji najnowszych trendów, które można włączyć do strategii marketingowej. Określenie grupy docelowej, zrozumienie, kto jest głównym odbiorcą książki, pozwala na bardziej precyzyjne dostosowanie działań marketingowych. Ustalanie segmentów na podstawie wieku, płci, zainteresowań czy nawyków zakupowych może pomóc w kierowaniu komunikatów marketingowych. Personalizacja treści, dostosowywanie treści marketingowych do preferencji różnych segmentów czytelników zwiększa ich skuteczność. Na przykład, można tworzyć różne kampanie e-mailowe skierowane do różnych grup odbiorców. Zmienność platform, różne platformy społecznościowe przyciągają różne grupy wiekowe i zainteresowania. Ustalanie, na jakich platformach jest aktywna grupa docelowa, pozwala skupić wysiłki marketingowe tam, gdzie przyniosą największy efekt. Narzędzia takie jak Hootsuite mogą pomóc w zarządzaniu obecnością na różnych platformach. Interakcja z czytelnikami, angażowanie się w dyskusje, odpowiadanie na komentarze i tworzenie treści, które skłaniają do interakcji, zwiększa zaangażowanie i lojalność wobec autora. Można wykorzystać takie formaty jak Q i A na Instagramie czy transmisję na żywo na Facebooku. A B testing, wprowadzanie różnych wersji kampanii marketingowych, na przykład różne tytuły e-maili, grafiki, teksty reklam, pozwala na ocenę, które z nich działają najlepiej. Narzędzia takie jak MailChimp oferują funkcję A B testingu dla kampanii e-mailowych. Ocena kampanii promocyjnych, regularne przeglądanie wyników kampanii reklamowych pozwala ocenić ich skuteczność. Na podstawie tych danych można dostosować zarówno budżet, jak i treści kampanii.
Zmiana komunikacji. Jeśli dotychczasowa komunikacja nie przynosi efektów, warto rozważyć zmianę tonu, stylu lub treści przekazu. Czasem drobne zmiany w narracji mogą przyciągnąć nową publiczność. Ewolucja w oparciu o trendy, oczekiwania i zainteresowania czytelników mogą się zmieniać w czasie. Dostosowywanie treści marketingowych do aktualnych trendów, na przykład rosnące zainteresowanie tematami ekologicznymi, może przynieść pozytywne rezultaty. Bycie gotowym na zmiany, szybkie dostosowywanie strategii marketingowej w odpowiedzi na zmiany rynkowe lub zmieniające się zainteresowania czytelników jest kluczowe. Autorzy powinni być elastyczni i gotowi do wprowadzania innowacji. Oprzyrządowanie do analizy, wykorzystanie narzędzi analitycznych, takich jak Google Analytics, do śledzenia ruchu na stronie internetowej, pozwala na bieżąco monitorować skuteczność działań marketingowych. Dostosowywanie strategii marketingowej to proces ciągły, który wymaga regularnej analizy wyników, badań rynku oraz elastyczności w podejściu do promocji książki. Używanie danych do podejmowania decyzji oraz bycie otwartym na zmiany i nowe pomysły jest kluczem do sukcesu w promowaniu książki. Dzięki odpowiednim narzędziom i podejściu, autorzy mogą efektywnie dostosowywać swoje strategie, aby maksymalizować wyniki i dotrzeć do szerokiego grona czytelników. Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller? Rozdział osiem. Analiza rynku i sprzedaży. ósmego kwietnia dostosowywanie strategii marketingowej.